Cześć! W tym filmie będę chciał pokazać, jak wykorzystać narzędzie tekst jako kolumny do zautomatyzowania sobie pracy. Na czym będzie to polegać? Polegać będzie to na tym, że będę chciał, abyśmy za pomocą odpowiedniego ogranicznika, jaki w tym momencie jest spacja, będziemy chcieli rozdzielić tekst znajdujący się w tych komórkach do tych komórek, czyli będziemy chcieli spowodować, aby nasz tekst rozdzielił się na dwie kolumny. Natomiast makro, które zarejestrujemy, będziemy chcieli, aby mogło tak naprawdę być i działać w uniwersalny sposób. Co to oznacza? Że w momencie, gdy będziemy chcieli użyć zarejestrowanego makra w innym miejscu, tak jakby tutaj, również będziemy chcieli, aby rozdzieliło nam komórkę na dwie komórki. Niemniej jednak również będziemy chcieli móc to zastosować choćby nawet w innym arkuszu. Dlatego też będziemy musieli pamiętać, aby użyć odwołań względnych, rejestrując nasze makro. Dlatego też zarejestrujmy takie makro. Przechodzę w tym momencie do karty developer. Karta developer. W przypadku, jak nie mamy karty developer, w innych filmach znajdziecie informację, jak włączyć, aby móc z tego narzędzia skorzystać. I teraz bardzo ważna rzecz. Musimy upewnić się w pierwszej kolejności, czy mamy włączoną opcję użyj odwołań względnych. Tak, użyj odwołań względnych. Co zrobię na początku? Na początku kliknę sobie w komórkę A dwa, ponieważ od niej będę za chwileczkę rozpoczynał nagrywanie makra. Teraz co robimy? Klikamy zarejestruj makro, a następnie w oknie, które się pojawiło, nazwijmy to nasze makro. Nasze makro nazywa się w tym momencie dzielenie tekstu. Możemy przypisać skrót klawiszowy, który w tym momencie będzie mógł nam to dzielić jako kolumny, więc możemy zrobić skrót klawiszowy, który podzieli nam to jako Ctrl, wciśnijmy jeszcze Shift i zróbmy K, czyli jak jakby kolumny. No i pozostawmy, aby nasze makro było w tym skoroszycie. Oczywiście, jak mamy taką potrzebę, możemy wprowadzić opis, do czego zachęcam. Na tym etapie ja kliknę OK. Teraz co zrobimy? W pierwszej kolejności wykorzystajmy skrót klawiszowy, jakim jest Ctrl Shift strzałka w dół. Ctrl Shift strzałka w dół powoduje, że jesteśmy w stanie zaznaczyć w nieprzerwanym ciągu nasze komórki. Tak, czyli spowoduje to dokładnie taki efekt, czyli za każdym razem, jeżeli będę w pierwszej komórce, spowoduje to automatycznie przejście do ostatniej, zaznaczając je. W momencie, gdy mamy zaznaczenie, przechodzę na kartę dane, aby wywołać polecenie tekst jako kolumny. Klikając tekst jako kolumny, mam teraz do wykonania trzy kroki. Pierwszy z nich to powiedzenie, jaki typ będę tutaj wybierał, a mianowicie, czy będę wybierał rozdzielany, czy stała szerokość. Mnie interesuje rozdzielany, czyli będę chciał rozdzielać za pomocą odpowiedniego ogranicznika tak, nasze teksty. Dlatego też przechodzę do kroku drugiego i w tym miejscu mówię, co jest moim ogranicznikiem, tym moim separatorem. A mianowicie jest to spacja. Dlatego upewniam się, że spacja została zaznaczona. Widzimy na podglądzie na dole, że tak będzie zachowywała się nasz, nasz tekst po zakończeniu na podglądzie. Przechodzimy dalej No i w tym momencie chcielibyśmy, aby ten nasz tekst rozpoczął tak naprawdę dzielenie się od tego miejsca i zastosował to do poniższych komórek, więc w tym momencie te nasze ustawienia, które tutaj są, zostawiamy w takim stanie, jaki widzimy. Klikam zakończ. Jednocześnie widzieliśmy, że wykonanie tych trzech kroków było bardzo łatwe. Na tym etapie pada pytanie, czy w tym miejscu istnieją już dane, czy chcemy je zamienić. No oczywiście mam na myśli to, że w tym miejscu faktycznie jakieś dane istnieją. Dlatego też musimy odpowiedzieć, że tak, zgadzamy się na to i chcemy je zamienić. No i spójrzmy, uzyskaliśmy zamierzony efekt. Możemy spokojnie przejść do karty deweloper, zatrzymać rejestrowanie. No i w tym momencie, jeśli będziemy chcieli przetestować, jak działa nasze makro, możemy w pierwszej kolejności kliknąć sobie w ten tekst, a następnie użyć skrótu klawiszowego, który podpisaliśmy podczas rejestrowania. Przypomnę, skrót ten to kontrol shift K. Spójrzmy, że od razu pojawia się pytanie, czy w tym miejscu chcemy zamienić tak naprawdę nasze dane. Ja klikam OK i zobaczmy, że jak najbardziej prawidłowo to działa. Przejdźmy do przykładu w arkuszu kolejnym. Jeżeli chcielibyśmy stosować to w tym miejscu, możemy tak naprawdę również ustawić ją w komórce A dwa, kliknąć kontrol shift K i zobaczmy, widać, że ponownie to działa prawidłowo. Klikam OK i efekt mamy uzupełniony. W ten sposób właśnie możemy zarejestrować makro, które będzie nam od tej pory automatycznie za pomocą skrótu klawiszowego wykonywać nasze dzielenie. Nasze dzielenie. W kolejnym filmie dowiesz się, jak zoptymalizować jeszcze to narzędzie tekst jako kolumny, tak? Dodając kilka uproszczeń, które na przykład spowoduje, że nie będziemy musieli odpowiadać na pytanie tego komunikatu, aby zastąpić. Plus do tego pokażę Ci, jak można jeszcze rozbudować sobie narzędzie tekst jako kolumny. Dziękuję w takim razie i zapraszam do kolejnego filmu.